Jagoda odwagi. W zielonym lesie mały miś uwielbiał jagody. Zobaczył jaskrawo-czerwone jagody wysoko na wysokim drzewie. Wyglądają tak słodko, powiedział z błyszczącymi oczami. Ale gałąź była za wysoko dla jego krótkich łap. Westchnął i czekał na przybycie przyjaciół. Wkrótce na ścieżce pojawili się lis i wiewiórka. Pomożesz mi zebrać te jagody? Zapytał niedźwiedź. Fox zaśmiał się, to za wysoko, nie mogę się tam wspiąć. Wiewiórka powiedziała, może później. Jestem dziś zajęta. Niedźwiedź patrzył, jak odchodzą, czując się mały i smutny. Niedźwiedź siedział pod drzewem i wpatrywał się w jagody. Mogą dotrzeć do tak wielu miejsc, wyszeptał. Chciałbym umieć wspinać się tak jak oni. Z góry dobiegł delikatny głos, dlaczego nie spróbować? To była sowa, mądra i spokojna, siedząca na gałęzi. Nie musisz być taki sam jak oni, powiedziała sowa. Odwaga rośnie, gdy próbujesz sam. Niedźwiedź mrugnął, ale mogę spaść. Upadanie jest częścią rozwoju, powiedziała cicho sowa. Niedźwiedź skinął powoli głową, czując w sobie coś ciepłego. Następnego ranka niedźwiedź spojrzał na wysokie drzewo. Wziął głęboki oddech i zaczął się wspinać. Jego pazury ześlizgnęły się raz, drugi i trzeci. Upadł na miękki mech i pocierał łapę. To boli, ale mogę spróbować jeszcze raz, powiedział. Ptaki śpiewały nad jego głową, wiwatując na cześć jego wysiłku. Wiewiórka wyjrzała z gałęzi i cicho się przyglądała. Tym razem niedźwiedź wspinał się ostrożniej, krok po kroku. Jego serce biło szybko, ale nie zatrzymał się. Jagody były bliżej niż wcześniej.
Fox wrócił i zobaczył niedźwiedzia wspinającego się wysoko. Wow, sam to zrobiłeś, krzyknął Fox. Niedźwiedź się uśmiechnął, choć pot spływał mu po nosie. Dotarł na szczyt i zerwał czerwone jagody. Są jeszcze słodsze niż sobie wyobrażałem, powiedział. Niedźwiedź powoli zszedł na dół, trzymając w ręku pełny kosz. Sowa dumnie trzepotała skrzydłami nad nim. Widzisz, odwaga jest silniejsza niż strach, powiedziała sowa. Niedźwiedź skinął głową. I silniejszy niż czekanie na pomoc. Czuł się wielki, odważny i dumny z siebie. Lis i wiewiórka pobiegły spróbować jagód. Są pyszne, powiedział Fox. Naprawdę zrobiłeś to sam, powiedziała wiewiórka. Niedźwiedź z radością podzielił się z nimi jagodami. Nauczyłem się czegoś lepszego niż słodycz, powiedział. Tej nocy las był spokojny i jasny. Niedźwiedź leżał pod gwiazdami i uśmiechał się spokojnie. Już nie czuł się mały. Odnalazł odwagę w swoim sercu. A odwaga ta zabłysnęła jaśniej niż jakakolwiek jagoda.